Lechia Gdańsk nie otrzymała licencji na grę w przyszłym sezonie Ekstraklasy. Klub zarządzany przez Paolo Urfera jest na skraju upadku, a pod koniec ubiegłego roku jego zadłużenie sięgało aż trzech milionów złotych. Jak jednak przekazał Dziennik Bałtycki, ze sprawozdania finansowego Legii za ubiegły sezon, nie rok, wynika, że spółka zaliczyła aż osiemnaście milionów złotych straty. Może w takim razie się zastanawiasz, jak to jest możliwe, że Lechia, która nie płaci swoim zawodnikom, dalej funkcjonuje w tej lidze. Ano tak, że Ekstraklasa przywróciła Lechii licencję, bo już raz ją odebrała, no a w lutym ktoś we władzach ligi wpadł na genialny pomysł, żeby, żeby udzielić klubowi pożyczki na to, żeby ten spłacił jeden z transferów z Ruchu Chorzów. Pewnie Ekstraklasa wtedy myślała, że głupio, żeby klub się wycofał w środku rozgrywek, no a sportowo to i tak się nie utrzyma. No z tym, że nie do końca, bo kiedy gdańszczanie zmienili trenera, to niedługo później zaczęli lepiej grać i aktualnie znajdują się nad strefą spadkową. Efekt całego zamieszania jest taki, że Lechia wydaje bzdetne oświadczenia, a Paolo Urfer to w ogóle nie odbiera telefonu. Pewnie myśli, że to dzwoni komornik. Innymi słowy, Lechia Gdańsk kończy tak, jak na to zasłużyła, no bo na tym etapie sezonu już w ogóle nie powinno być jej w Ekstraklasie. Z kolei sama Ekstraklasa ratuje się, żeby wyjść z twarzą z bagna, w które sama się wpakowała, wspierając finansową patologię. Ale w tym wszystkim trudno nie dojść do wniosku, że niesmak jednak pozostał.